Cześć! Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o pewnym bardzo ciekawym białku, które jest obecne w mózgu oraz jego związku z lękiem separacyjnym. Jesteście zainteresowani? Oglądajcie dalej. Badanie, o którym chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, które mnie bardzo zainteresowało i myślę, że zainteresuje również Was, to praca, która została opublikowana w październiku dwa tysiące dziewiętnastego roku w Journal of Veterinary Behavior. Dotyczyła ona związku pomiędzy poziomem pewnej proteiny w krwi psów, a tym, czy występuje u nich lęk separacyjny, czy nie. Białko, o którym mówię, to B D N F, czyli Brain Derived Neurotrophic Factor. Ta nazwa może brzmieć strasznie, ale jest to tak zwany mózgowy czynnik neutroficzny. Znajdujemy ten, e, związek nie tylko we krwi, ale również w mózgu ssaków. Nie tylko psów, ale chociażby gryzoni, czy na przykład ludzi. Najwięcej w mózgu, e, lokalizuje się tego białka w płacie limbicznym i w korze przedczołowej. Ale poziom tego białka, czyli B D N F w surowicy, jest skorelowany ściśle z tym poziomem w mózgu. Dlaczego to białko jest takie ciekawe i takie ważne? Odpowiada ono przede wszystkim za proliferację neuronów, czyli za rozrost tych całych sieci neuronalnych w mózgu. Do tego wszystkiego warunkuje ono elastyczność i przetrwanie złącza synaptycznego, czyli tego połączenia pomiędzy neuronami. Dzięki temu wpływa ono bardzo silnie na funkcje poznawcze oraz zdolność uczenia się. W badaniach na ludziach zauważono, że obniżony poziom Brain Derived Neurotrophic Factor znajdujemy szczególnie u osób, które cierpią z powodu chociażby depresji, ale też również na przykład schizofrenii, czy chociażby są uzależnione od opioidów. Z kolei w badaniach na gryzoniach zauważono, że obniżony poziom B D N F wpływa negatywnie na odpowiedź na leczenie przeciwdepresyjne. Czyli jeśli dany gryzoń miał obniżony poziom B D N F w surowicy, niestety była duża szansa, że nie będzie on w sposób prawidłowy reagował na leczenie przeciwdepresyjne, które po prostu nie będzie u niego skuteczne. Na czym polegało badanie, o którym mówię? To, o którym mówię na początku, nie to na gryzoniach. Do tego badania, e, za-, zakwalifikowano czterdzieści osiem psów. E, były one obydwu płci. Większość z nich, a praktycznie wszystkie, to były mieszańce. E, psy były w wieku od półtora roku do siedmiu lat. Były poza ewentualnym prezentowaniem objawów lęku separacyjnego zdrowe oraz nie przyjmowały żadnych leków. A do tego wszystkiego jeszcze takim ważnym warunkiem było to, że, e, u swoich właścicieli musiały one przebywać co najmniej sześć miesięcy. Te czterdzieści osiem psów podzielono na dwie grupy, czyli na psy, które były zdrowe, nazwijmy to, i psy, e, grupę, grupę badawczą, psy, które były dotknięte lękiem separacyjnym. Jak tego podziału dokonano? Właściciele psów wypełniali na początku tego badania kwestionariusz, jakby oceny zachowania ich psów, a do tego wszystkiego udostępniali behawioryście związanemu z badaniem, certyfikowanemu behawioryście, filmy nagrane podczas ich nieobecności w domu, na których było widać zachowanie psa. Na podstawie tych dwóch e, informacji behawiorysta kwalifikował te psy jako z lękiem separacyjnym albo bez niego. Grupa badawcza, czyli psy z lękiem separacyjnym, to było piętnaście psów, grupa kontrolna, czyli psy bez lęku separacyjnego, trzydzieści trzy psy. Na czym polegało badanie? Ano na tym, że psom na czczo pobierano krew żylną i poddawano ją oznaczeniom laboratoryjnym. Chciano określić, jaki jest poziom B D N F w surowicy tych wszystkich psów. Jakie wyniki otrzymano? Bardzo ciekawe. U sześćdziesięciu procent psów z grupy z lękiem separacyjnym wynik, czyli poziom tego B D N F, był poza w ogóle możliwością detekcji w tym teście, tak? Czyli był bardzo niski. Do tego wszystkiego u wszystkich psów z tej grupy wynik ten był obniżony w stosunku do grupy kontrolnej. W grupie kontrolnej trzydzieści sześć procent psów miało ten wynik poniżej detekcji, niemniej ta różnica w dalszym ciągu jest istotna statystycznie. Badanie myślę, że bardzo ciekawe i myślę, że może ono, e, rzucić bardzo fajne światło na chociażby rozpoznawanie lęku separacyjnego. Myślę też, że jest potrzebne więcej badań w tym zakresie, ponieważ B D N F to nie tylko lęk separacyjny, ale chociażby może właśnie na przykład odpowiedź na leczenie jego. Badanie jest bardzo ciekawe, ale mam do niego trzy drobne ale. Pierwsze ale to to, że to badanie zostało przeprowadzone na tak naprawdę niewielkiej grupie psów, bo było ich tylko czterdzieści osiem. E, niestety, no, bardzo duża część badań jest w taki sposób przeprowadzana i ja doskonale wiem, jako że sama pracuję naukowo, że od takich grup po prostu zaczynamy, jeśli robimy coś nowego. E, drugie drobne ale to to, mm, i powinniśmy na pewno to wziąć pod uwagę, e, inter-, interpretując wyniki, e, to to, że my nie znamy, e, takich zakresów referencyjnych, czyli nazwijmy to normalnych poziomów, e, B D N F w surowicy psów. E, Może to mieć wpływ na, e, interpretację wyników tego badania, aczkolwiek nie musi, bo nie zmienia to faktu absolutnie, że różnice w poziomie B D N F u psów, e, z lękiem separacyjnym i bez, które były w tym badaniu, e, tym badaniem objęte, są istotne statystycznie.
Trzecie już takie zupełnie drobne ale, ale, no, ale musicie to e, wiedzieć i musicie to, to brać pod uwagę, to to, że my w dalszym ciągu B D N F nie wykorzystujemy w praktyce klinicznej, tak? Czyli nie oznaczycie tego sobie w laboratorium, e, jak badacie psa u weterynarza. Zresztą tak, tak samo dokładnie jest u ludzi, tak? My w dalszym ciągu tego nie wykorzystujemy e, jeszcze w praktyce klinicznej. Jest to oznaczenie tylko i wyłącznie do celów naukowych. Niemniej myślę, że to się dość szybko powinno zmienić, ponieważ potencjał tego białka wygląda na naprawdę ogromny i bardzo ciekawy. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej tego typu naukowych filmów na tym kanale. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcjach i do zobaczenia następnym razem. Cześć!